Dziś od rana sypał śnieg. Jakiś człowiek drogą biegł, żeby zdążyć, nim zabłyśnie pierwsza gwiazda.
Od dwudziestego piątego listopada do pierwszego grudnia w moim sklepie Marcel Gitara Shop na Facebooku odbędzie się Black Weekend. Tak, Black Weekend od dzisiaj jest już w moim sklepie. Są bardzo niskie ceny. E, dosłownie wszystko przeceniliśmy. E, i te promocje będą do pierwszego grudnia. E, od pierwszego grudnia od godziny dwudziestej z powrotem wracają stare ceny, także pośpieszcie się, bo no, te promocje będą tylko przez ten tydzień, tak, przez ten tydzień tylko będą promocje na Marcel Gitara Shop na Facebooku. E, przeceni-, przeceniliśmy cały sklep, nawet, nawet takie, taki fajny magnes też przeceniliśmy. Do każdego zamówienia będziecie dostawali, będziecie dostawali, uwaga, takie zdjęcie z moim ręcznie podpisywanym autografem. E, z tyłu będzie napisane Black Weekend i jeszcze będzie napis, i jeszcze coś będziecie dostawali do każdego zamówienia, ale nie będę wam nic mówić, a ten gadżet, który będziecie dostawali, będzie tylko przez ten tydzień. Później już go nie będziecie mogli dostać za darmo. Będziecie mogli tylko go kupić. Także wbijajcie Marcel Gitara Shop na Facebooku, link w opisie i obczajajcie, jakie są promocje.
Siemano Gitaro! I dzisiaj z nami?
Kapitan Tamim, siemano.
Dzisiaj robimy one blocka, tak?
Tak.
Dobra, kapitan, po prostu współpracujmy, ok? Proszę, przez dwadzieścia minut.
Mhm.
Dziękuję.
Dobra, trzy, dwa, jeden, ja kopię.
Dobra.
Potrzebne na te ity będą, naprawdę.
O.
Czekaj, stój!
Kapitan, nie zrzucaj mnie, proszę cię, bo ja mam... O kur... No super, dzięki Rox! No już po jednym jabłku.
To nie ja. Nie, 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 i ty się zachowują chyba. I ty się zachowują.
Tak. Tak, zachowuję się. Rox, błagam cię, przestań. Nie rozp się już, błagam cię.
Ale zanim przejdziemy dalej, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, bo po wbiciu siedemdziesięciu wyświetleń odblokuje się kolejna część.
Ja się trzymam na jednym bloku.
Słuchajcie, do każdego zamówienia w Black Weeku będziecie dostawali takie zdjęcie z moim ręcznie podpisywanym autografem za darmo i z tyłu zdjęcia będzie napis Black Week, e, oczywiście rok, w którym był ten Black Week. Słuchajcie, e, w tym Black Weeku możecie na przykład zamówić taką fajną płytkę. Jeżeli chcecie posłuchać piosenek, a nie macie internetu, macie, e, macie po prostu odtwarzacz C D, to możecie zamówić taką fajną płytkę. Polecam, bo na niej są, na niej są, e, piosenki niektóre z mojego kanału. E, przeceniony też jest taki fajny długopis. Proszę bardzo, tutaj taki przeceniony długopis. Przeceniony też jest, e, taki magnes. Przeceniony też jest pendrive, koszulki są przecenione, czapki zimowe, e, bluzy nowe. Po prostu jest tego masa. Nie umiem wam teraz tego wyje-, powiedzieć, ile jest tego, ale powiem wam jedną rzecz. Cały sklep jest przeceniony Black Weekiem, a ten Black Week jest tylko do wyczerpania zapasów, albo no, kończy się ten Black Week pierwszego grudnia o dwudziestej zero zero i po prostu wyczer-, proszę, żebyście wykupili cały, cały sklep chciałbym, żeby był wykupiony właśnie w ten Black Week.
Stań na kraju tego bloku.
No, gratulacje.
Znowu ten sam problem. <laughs> Znowu ten sam problem.
Kurde! Dobra, poczekaj, kapitan. Dobra, niszczymy to i ja stawiam e, już blok jeden. Do, no! Boże.
Nie, można przecież normalnie postawić.
Dobra. Dobra, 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 dobra. A czemu ty tylko dostajesz tej, ty kapitan?
Nie wiem.
Dobra, widzowie, jeżeli chcecie kolejny film z One Blocka, to ile wyświetleń musi być, kapitan, ale niezbyt dużo.
O, daj mi wodę, daj mi wodę, ja, ja ją użyję dobrze.
Spokojnie, spokojnie, kapitan, spokojnie, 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 spokojnie.
Ja ją dobrze użyję.
I dobra, widzowie, siedemdziesiąt wyświetleń pod tym filmem, to robimy kolejną, kolejny film z One Blocka.
Daj mi wodę.
Kapitan, może trzeba postawić już drewno, co?
Poczekaj. Potrzebujemy wody. Daj tą wodę, proszę.
O, dobra.
Kolejny.
Kolej, kolejny achievement, kolejna sesja bloków.
Mhm, widzę.
Teraz będzie chyba zimowe bloki chyba będą.
Kapitan, ale, ale zróbmy jakieś drewniane ity, bo my zginiemy.
Poczekaj. Na razie nie mam mobów, to my nie zginiemy, spokojnie. Dobra, ty już kop, ja rozbudowuję teren.
Dobra.
Uwaga, moby się będą w nocy respić. Uwaga.
No to właśnie o to mi chodzi, kapitan, żebyśmy już zaczęli mieć jakieś ity.
Na razie nam jest potrzebna sadzonka jest. Daj mi tą wodę. Proszę, rzuć mi ją.
Sadzonka.
Ja ją użyję, dobrze.
Dobra. Eee, masz. Jezu, o Jezus. No, a, no dobra. Tu. To, to.
Dzięki.
E, zrób z tego, zrób z tego jeszcze
I sadzonkę daj. Dobra, to ja...
drewno.
Daj mi jeszcze ziemię.
Kapitan, ale e, też potrzebujemy, wiesz, i ty.
Tak, ale ziemię daj po prostu. Dirta.
Dobra.
Dobra, robię oddzielną platformę na...
O, świnia pierwsza.
Jeszcze ziemię daj. Ziemię daj.
Czekaj, bo świnia tutaj jest, żebyśmy, żeby nie spadło tylko. No.
Spokojnie, nie spadnie.
Dobra, to teraz ty kop, a ja zrobię... Mm,
Nie, bo ja robię platformę, daj mi ziemię. Ziemię mi daj. Ziemię.
to ty daj mi drewno.
Masz.
No.
Pur.
Dzięki. Dobra. Pamiętajcie widzowie, że teledysk Magiczny Czas będzie już za dwa, już niedługo, także wyczekujcie. A, mm, bo fajnie wychodzi. Widziałem dziś pierwszą wersję. No i powiem wam, postarali się. Część, postarali się, postarała się ekipa Marcel Gitara Team, także no jestem naprawdę dumny z, z naszego...
Jeszcze daj. Jeszcze.
Dobra.
Ziemię. Daj mi od razu dwa staki, nie wiem.
Ale ja nie mam. Nie mam.
Aha. Już to tyle?
No. Kurde, dobra. Ja robię też e, tutaj ten. Ja robię tutaj siekierkę.
No to ja będę...
Ja robię tu siekierę, żebym mógł e, łamać drewno łatwo.
E, jedzenie? Zebrałeś jedzenie czy nie?
Zabiłeś kurę.
No tak, ale jedzenie powinno...
Ja zebrałem. A czemu zabiłeś kurę? Mogliśmy przecież zrobić farmę kur.
O, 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 dobra, sadzonka kolejna. Mhm.
Kur...
Dobra. O, owc, e, ta, krowa. Krówka, nie. Ile kapitan jeszcze bloków do tego, do kamienia?
No nie wiem, bo to jest... Ja pierwszy raz jestem w tym skyblocku.
A, dobra.
W one blocku.
Krowa. Dobra, kapitan, ty idź tam rozbudowuj nadal.
Właśnie to robię. Dobra, to teraz ja kopię.
Dobra, to ty mi... O, dobra, owca kolejna. E, daj...
Daj mi siekierkę.
Masz tutaj drewno, to możesz ten. E, daj mi e, ziemię.
Yy,
Daj mi ziemię, kapitan. No nie dałeś.
dałem ci.
Nie dałeś.
Masz.
No.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj, czy Rox zrobił random tick speed? Albo i nie.
Oj.
Mo- mogę to świnie wyrzucić poza świat?
Mm. No dobra, ale będziemy mieli mało jedzenia, ale dobra.
Nie lubię.
Oj.
Dobra, ja już muszę kończyć.
Aha.
To pa.
Pa.
Dobra widzowie, to tak, lecimy dalej. Kapitan tam już opuścił grę. Więc tak, my kopiemy tutaj drewno. Owieczkę mamy, dobra, mamy siedem minut, więc jeszcze tak siedem minutek na spokojnie. Dobra, pamiętajcie, że e, nowa nuta Magiczny Czas będzie już szóstego grudnia o dwudziestej zero zero, a trailer będzie już dwudziestego dziewiątego listopada. Znaczy, nie wiem, kiedy to wrzucam, jeżeli wrzucam to po dwudziestego, jeżeli to będzie na kanale po dwudziestym dziewiątego listopada, e, wtedy już trailer jest na kanale i po prostu obczajajcie. A jeżeli jeszcze nie ma go, to wiedzcie, że, że dwudziestego dziewiątego listopada będzie trailer.
Dobra. I są już promocje na Marcel Gitara Shop na Facebooku. E, są promocje w moim sklepie. E, mega, bo są minus dziesięć procent są przecenione nawet produkty. Cały sklep jest przeceniony. Zresztą widzieliście na początku reklamę, więc wiecie o tym. Dobra, a my tutaj kopiemy. Dobra, teraz mamy tutaj drewienko. Teraz tutaj kopiemy dirta. Zostawcie lajka. No i wbijajcie na nową nutę Warszawiak, żeby było tam z czternaście tysięcy wyświetleń. Dzięki wielkie za trzynaście tysięcy um, wyświetleń na Warszawiaku. Dobra, a my teraz lecimy. Teraz tutaj e, mm, przerabiamy drewno. Teraz tutaj robimy... Chcę... Kurde, widzowie, ja szukam... Dobra, dębowa furtka jest, ale ja też szukam płotków, żebyśmy mogli, no wiecie, te zwierzęta schować tam, bo one ciąg-, bo zaraz one spadną i będzie problem, tak? No super. Dobra, tutaj szybko musimy, dobra. Dobra, mamy sześć płotków. Zrobimy, a, dobra, to jest tabliczka gitara, to jest tabliczka gitara. Dobra, a płotki to potrzebujemy patyków do tego. Dobra, to na razie, widzowie, tutaj będziemy teraz e, kopać jeszcze i zaraz będziemy stawiali te płotki. Tak. Także mam nadzieję, że ten film wam się podoba. Na razie mamy odpoczynek od złych postaci. Mam nadzieję, że żadna postać nie dołączy zła. Kapitan Tamim mi mówił, że w nocy tutaj będą moby, także no robię miecz dlatego. Dobra, zabiliśmy świnkę. I teraz musimy poczekać, widzowie, na kamień, żebyśmy mogli, no wiecie, no zrobić sobie kamienne itki, ity i tak dalej. Także żebyśmy mogli zdobyć żelazo na przykład, tak? Dobra, tutaj, na, dobra, dobra, na razie mamy tyle płotków, to wystarczy. Zrobiliśmy na razie małe ogrodzenie, żeby nam zwierzęta nie uciekły. Dobra, robimy jeszcze siekierę drewnianą. No i kopiemy, widzowie, kopiemy. Dobra, widzowie, em, kopiemy nadal. Jest noc, już się zrobiła, a my kopiemy cały czas. Dobra, teraz tutaj łopatą, e, żebyśmy, no, zbieramy, musimy zebrać bardzo dużo dirta, żeby, dobra, już mamy sto sześćdziesiąt dwa bloki, już nakopaliśmy. Dobra, teraz tutaj kury. No i co? Wkrótce pojawi się film znowu z Skyblocka, e, z kapitanem. Także obserwujcie kanał Marcel Gitara. Dobra, a my tutaj lecimy dalej.
Jeszcze trzy minutki, tak. Dobra, mamy nasionka i y, skórę, więc mega. O kurde, owca już zaczyna robić jakieś, nie wiem, wygibasy. Dobra, teraz tutaj drewno kopiemy. Dobra, owieczka. Tu, tutaj, teraz drewno kolejne. No i mam nadzieję, widzowie, że będziecie razem z nami na tej przygodzie ze Skyblocka, bo to są też ćwiczenia, jakby jakaś kolejna zła postać kogoś z nas uwięziła w Skyblocku. To po prostu będziemy wiedzieli, jak się zachowywać wtedy. Dobra. O kurde, dobra, zabijamy. Dobra, mamy jedną wełnę, teraz drugą. I jeszcze tylko trzecią i zrobimy sobie łóżeczko i będziemy szli spać, tak? Dobra, tutaj e, przerabiamy drewno. Teraz tak, łóżko robimy. Tutaj e, postawimy sobie, żebyśmy tylko nie spadli. I dobranoc. Dobra, kładziemy się, widzowie, spać. Nastał nowy dzień. Dzień dobry. Dobra. No to kopiemy, widzowie, dalej. Zobaczymy, za ile czasu będzie, kole-, będzie kolejna aktualizacja tego Skyblocka. Za ile czasu będą kolejne nowe bloki. Czy w ogóle w tym Skyblocku dzisiaj, czy w następnym filmie znajdziemy żelazo? To jest mega, bo chciałbym znaleźć żelazo, a nie wiem, jaka jest szansa na zdobycie żelaza. Na pewno bardzo mała, ale dobra. Dobra, krówka, super. I pamiętajcie, że oficjalny dodatkowy trailer jest, jest już na moim kanale. Także wbijajcie, pchnijmy ten dodatkowy ofi-, oficjalny trailer do góry. Dobra, mamy już dwieście dwadzieścia trzy bloki, więc mega. E, tutaj krówka, nie wiem co robi, kręci, patrzy po prostu na mnie. Dobra, my tutaj dobudowujemy jeszcze i zaraz, widzowie, my też będziemy kończyli film, tak? Żeby z kapitanem Tamim tutaj wszystko robić też. Dobra. Kurde, bardzo chciałbym, żeby ten bruk, żebyśmy bruk znaleźli. Dobra, gdzie jest to? Dobra, tu. Dobra, Boże święty, ja prawie boję się, że... Ja boję się czasami, że, że gdzieś nakopię, że gdzieś skopię coś i umrę. Dobra, kopiemy sobie, tutaj mamy arbuza, dobra, kopiemy sobie rączką już. U, dobra, jabłka, dirt i sadzonka w skrzyni, więc mega. Dobra, kopiemy, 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 kopiemy. Dobra, i słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach i zobaczymy, co się będzie działo e, już zaraz tutaj. Uwaga, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.